Przechodzimy do następnego punktu porządku obrad. Jest to uchwała w sprawie obniżenia średniej ceny skupu żyta stanowiącej podstawę do obliczania podatku rolnego na obszarze gminy w roku 2013. Proszę Panie Wójcie o zreferowanie projektu uchwały. Czy już to było omówione?
Mamy tutaj sytuację analogiczną, o której wspomniałem już poprzednio.
To samo.
Również tutaj obniżamy cenę żyta stanowiącej podstawę do obliczenia podatku do kwoty, która umożliwia nam zastosowanie podatków, które są obowiązują w roku bieżącym.
Dziękuję. Poproszę o opinię Komisji Budżetu.
Komisja Budżetu również pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały, z tym, że tutaj już nie było takiej jednomyślności, było 4 głosy za, 2 osoby się wstrzymały.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Proszę o zabieranie głosu. Proszę Pan Radny Strzyżek.
Ta niejednomyślność w tym głosowaniu, to znaczy mówię nie taka jak w poprzednim, wzięła się stąd, między innymi była to moja uwaga. W przypadku tamtej uchwały, przyjmując to obniżenie tej stawki, do budżetu gminy nie wpływa 6 tysięcy złotych. W tym przypadku z kolei do budżetu gminy nie wpłynie aż 237 tysięcy złotych po obniżeniu tej maksymalnej stawki. No, mam przed oczami projekt przyszłego budżetu, przyszłorocznego budżetu, gdzie mamy ogromny deficyt. A tutaj tak bez słowa obniżamy tyle i pozbywamy się możliwości tych środków w takiej kwocie. I w tym przypadku tutaj chodzi głównie o to, że tu płacą podmioty gospodarcze, właściwie osoby prawne, a nie osoby indywidualne. I nie wiem, ja nie chcę, żebyśmy przyjęli tę pełną stawkę, ale nie wiem, czy nie warto by się zastanowić, żeby jakiś kroczek, że tak powiem, postąpić. W tamtym przypadku obniżenie wynosiło tam 30% w stosunku do maksymalnej, a tutaj jest, nie wiem, prawie że o połowę, więcej jak połowę, 60%, tak? Obniżamy aż to. Ja tylko daję tak, poddaję pod dyskusję, pod zastanowienie się, czy na pewno tak, czy nie zrobić jakiegoś małego kroku, bo tak będziemy dostawać i dostawać, niedługo już tak będzie, że tak mówię, bo według Urzędu Statystycznego jest to 75,86, a my proponujemy kwotę 34, czyli prawie dwa razy mniejszą, nawet więcej jak dwa razy mniejszą.
Dziękuję. Proszę Pani Radna Szarek.
Panie radny Ostrzyżek, akurat ten podatek rolny, główne kwoty to są osoby fizyczne, a nie osoby prawne w tym przypadku. A stawka 87 to są głównie, to jest stawka gusowska, która jest podawana za kwintal
Tak?
żyta. W tym roku i w poprzednim była bardzo wysoka stawka żyta. Nie wiem jak następny rok, 2 lata czy 3 lata temu była cena 32 zł. Więc tradycją w gminie było to, że zawsze była obniżana stawka podawana gusowsko.
Dziękuję bardzo. Jeszcze ktoś? Pan radny Szydek, proszę.
Ja tylko mówię, bo ja miałem wrażenie zapisane, że to chodzi, że te duże kwoty to mają osobowości prawne, znaczy te osoby prawne.
Nie, no z tych papierów, które nam...
Więc no właśnie, ja nawet o tym dyskutowałem, ale pani z podatku, szkoda, że dzisiaj nie ma, przekonywała nas, że jest odwrotnie, więc skąd mi się to brało?
Nie, to są osoby fizyczne. Zresztą mamy na tym papierze, który na tym wyliczeniach jest wskazane, że to głównie są osoby fizyczne.
Rozumiem, że pan, panie wójcie, nie będzie do tej kwestii jakoś kompetentny odpowiedzieć, o które to osoby chodzi.
Dziękuję bardzo.
Bo wczoraj, tak jak mówię, pan też żebyśmy się zastanawiali, o które to osoby chodzi, prawda, prawnie.
Ja powiem tak, nie mam tutaj, znaczy mam te dokładne wyliczenia, jeśli Państwo chcecie, ja popróbuję tutaj odszukać, ponieważ pani kierownik referatu podatków zaopatrzyła mnie tutaj w swoje wyliczenia, aczkolwiek no, powiem szczerze, jest mi trudno to tak na bieżąco ustalić, dlatego że nie mam takiego podziału na osoby fizyczne i osoby prawne. Na naszym terenie jest znaczna część powierzchni, tak powiem, rolnych wykorzystywana przez osoby prawne. Mówimy tutaj o zarówno o spółdzielni w Dawidach, jak i o instytucie. Stąd zapewne wczorajsze wyjaśnienia Państwa, pani kierownik z referatu podatków dotyczyły tych osób prawnych. Nie wiem, czy udało nam się tam znaleźć tutaj, jaki jest podział na osoby prawne i osoby fizyczne.
Pani radna Szarek, proszę bardzo.
Dostaliśmy wczoraj na komisji materiały, więc osoby prawne to jest 154 hektary tylko, w tym to jest grunty spółdzielni i głównie ITP, a osób fizycznych 1387 hektarów. To chodzi o użytki rolne, a jeszcze mamy coś takiego jak podatek od dochody z podatku rolnego od nieruchomości, też tu osoby prawne to niecałe 3 hektary, osoby fizyczne 360. Także tu ewidentnie to są od osób fizycznych, od zwykłych mieszkańców.
Dziękuję za wyjaśnienie. Są jeszcze pytania?
To już jest wyjaśnione. Dziękuję Pani Radnej za szczegółowe wyjaśnienie tematu. Chyba już nie ma co ten temat dyskutować. Przechodzimy do głosowania. Uchwała w sprawie obniżenia średniej ceny skupu żyta stanowiącej podstawę do obliczenia podatku rolnego na obszarze gminy na rok 2013. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 8 artykułu 40 Rada Gminy uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Średnią cenę skupu żyta za okres pierwszych trzech kwartałów 2012 roku określono w komunikacie Prezesa Głównego Urzędu Statystycznego z dnia 19 października roku 2012 w sprawie średniej ceny skupu żyta za okres pierwszych trzech kwartałów w roku 2012. Oblicza się z kwoty 75 zł 86 groszy za jeden, to było kwintal, tak? DT. To dokładnie tak, do kwoty 34 zł za kwintal. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Raszyn. Paragraf trzeci. Traci moc uchwała nr 15 łamane przez 213 łamane przez 11 Rady Gminy Raszyn z dnia 24 listopada roku 2011 w sprawie obniżenia średniej ceny skupu żyta stanowiącej podstawę do obliczania podatku rolnego na obszarze gminy Raszyn w roku 2012. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia jej w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego z mocą obowiązującą od dnia 1 stycznia roku 2013. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę podnieść rękę. 14 osób za. Dziękuję bardzo. Witam panią Teresę Nowak, która nie brała udziału w głosowaniu. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Dziękuję bardzo.